Piękny był to dzień, proszę Państwa. Szybko zleciał urodzinowy dzień na Wyspie Sobieszewskiej, a tu już trzeba zaczynać kolejny dzień i kolejną rundkę naszej trójmiejskiej eskapady, więc teraz szybciutko, ponieważ nie zdążyłem wczoraj wieczorem, małe podsumowanie tego, jak było na Wyspie Sobieszewskiej i co nas czeka na YouTubie w najbliższych dniach tego szutrowania w Trójmieście i okolicach. Ale fajna rundka. Ten ostatnio nie jechaliśmy, ale singielek. Uhu! Drodzy Państwo, dzisiejszym odcinkiem, który jest takim odcinkiem trochę pomiędzy jedną trasą a drugą, odpowiadam na pytania, które pojawiły się ostatnio na Instagramie przy okazji poprzedniej relacji, czyli relacji z Wyspy Sobieszewskiej. I było mnóstwo pytań o rower. O ile w przypadku Kasi sporo osób pytało o temat opon i w zasadzie pytało o rzeczy, o które już pytało wiele razy i które tłumaczyliśmy wiele razy. Tak w przypadku Super Sixa faktycznie jest parę tutaj rzeczy, które można wyjaśnić, bo o nich nigdy nic nie było na kanale, więc zaczynając od tych opon, no to po prostu tu sprawa jest naprawdę banalna, czyli widzieliście już recenzję moją i mój test Continentali Terra Speedów czterdzieści C, więc po prostu kiedy tylna opona z poprzedniego kompletu Terra Speedów już wymagała zmiany, wrzuciłem takie same opony, tylko szersze. Tam, tak jak Wam mówiłem, no największą wadą tych opon jest to, że faktycznie jest miękka mieszanka gumy, przez to te opony się szybko ścierają, ale bardzo mi się podoba to, jak są szybkie, jak się prowadzą, no po prostu jestem z nich bardzo zadowolony, więc wrzuciłem opony szersze i szczerze powiedziawszy jest tak samo dobrze, tylko bardziej komfortowo. Naprawdę uważam, że są na tyle szybkie opony, że nie widzę tutaj e, potrzeby jeżdżenia na węższych, kiedy mieszczą mi się szersze i po prostu jest więcej e, komfortu. A jeżdżę teraz na, jak na mnie, naprawdę niskim ciśnieniu, bo około jeden siedem z przodu, a nawet mniej, między jeden i pół a jeden siedem z przodu i jeden dziewięć, jeden osiem z tyłu. I naprawdę przy tych ciśnieniach jest bardzo szybko, jest też super komfortowo. Ze ścieraniem się pewnie będzie tak samo, bo to ta sama mieszanka, czyli Black Chili. A propos, ostatnio przy, przy mojej recenzji tych opon czterdzieści C ktoś pytał, czy ktoś mówił, że to nie jest Black Chili, to było Black Chili, teraz znowu Black Chili Compound, czyli ta no niestety bardziej miękka, czy moim zdaniem szybsza, moim zdaniem bardziej przyczepna mieszanka gumy, ale też ta, która jest po prostu mieszanką miękkiej gumy, przez co ściera się szybciej. Więc po prostu opony czterdzieści pięć C i czarne, bo teraz mam fazę na czarne opony, chyba już mi się przejadły opony z jasnym bokiem, więc teraz pcham do rowerów opony z, po prostu w pełni czarne. Co tu się jeszcze zmieniło? To już się zmieniło jakiś czas temu, czyli siodło. To jest Selle San Marco Short Fit, czyli w ogóle pierwsze siodło trzy D, które testuję. E, siodło, które trafiło do mnie jeszcze w zimie. Byłem na takich, e, takim evencie Ridleya, Crossover to się nazywa, widzieliście z niego relacje. To są takie eventy, w, na których Marka Ridley spotyka tak jakby albo organizuje spotkania dziennikarzy z producentami, którzy współpracują z Ridleyem przy budowie ich rowerów. No i właśnie Selle San Marco dostarcza siodełka do rowerów Ridleya, no i przy tej okazji właśnie trafiło do mnie to siodło testowe, czyli siodło trzy D, to jest siodło w pełni karbonowe, no i siodło trzy D, i siodło, które było dla mnie dość ciekawe, ponieważ nie miałem doświadczeń z siodłami trzy D. Miałem na tyle, że parę ich w ręku miałem, a to porównując na przykład z siodłami Fizika jest bardzo takie, jest bardzo przestrzenne, bym powiedział, jeżeli chodzi o strukturę, czyli widać tutaj, że ono jest no, mocno trzy D i bałem się, czy, ten, czy te elementy nie będą po pierwsze niszczyły spodenek, po drugie nie będą gdzieś powodowały jakiegoś dyskomfortu, a zupełnie nie. Naprawdę jest to jedno z wygodniejszych siodełek, na jakich jeździłem przez ostatnie lata. Bardzo jestem z niego zadowolony. Trafiło do gravela. Zrobimy sobie kiedyś jakiś odcinek o nim za, za jakiś czas. Myślę, że odcinek będzie to odcinek po prostu z fiterem, czyli z Karolem. Porozmawiamy sobie o siodłach trzy D z perspektywy bike fitera, no bo nie jestem ekspertem. Ja mogę powiedzieć, że dla mnie jest wygodne i mogę wam powiedzieć o jego ewentualnych plusach, minusach, ale porozmawiamy sobie z fiterem o tym, jak to dokładnie z tymi siodłami trzy D wygląda. Hit czy kit, więc to za jakiś czas. Co więcej, mostek, mówiłem wam, że mostek się zmienił, czyli chciałem uzyskać jeszcze bardziej agresywną pozycję w Super Sixie, żeby zbliżyć ten rower jak najbardziej do pozycji szosowej, więc trafił tutaj mostek F S A minus dwadzieścia stopni. No i teraz jest w zasadzie idealnie, ponieważ jak uwzględniliśmy kąt główki do tego mostka, no to teraz w końcu jest tak, że w zasadzie wychodzi mi na płasko z ziemią pozycja za kierownicą, więc no jest bardzo nisko, ale dla mnie tak naprawdę jest wygodnie, jest naturalnie. Kierownica się nie zmieniła, czy to jest Pro Discover Carbon czterysta, też tak jak na szosie, czyli chciałem mieć tę pozycję górną jak najbardziej zbliżoną do szosy. Pozycja dolna jest oczywiście inna niż na szosie, bo ta kierownica ma mniejszy drop, no i ma też lekką flarę. Co tu się jeszcze pojawiło, co Was może zainteresować? Pojawiła się torba testowa. To nie jest materiał sponsorowany, w sensie ta torba to nie jest temat testowy sponsorowany, to jest siodła Baby Legs, czyli to jest zrobione na zamówienie torba polskiego producenta, w zasadzie polskiej producentki. Mam dwie takie torby, w sensie zamówiłem sobie dwie torby, tą torbę i torbę w ramę, więc zobaczycie ją przy okazji któregoś z kolejnych filmów i też zrobimy za jakiś czas test. Dużo tych tematów było, widzieliście, że trochę tych toreb u mnie się ostatnio przewinęło w rowerze, trochę ich testowałem i mnóstwo osób pisało, spróbuj kiedyś toreb robionych na zamówienie, żeby to w końcu wyglądało i było dopasowane do twojego roweru. No i w końcu spróbowałem, więc za jakiś czas będą wrażenia. Tak jak wam mówiłem, mam dwie torby, czyli tą jedną małą e, na górę, bardzo prosta torba, ona po prostu jest ręcznie wykonana, jest wodoodporna, jest bardzo lekka, e, natomiast nie ma w środku żadnych bajerów, nie ma żadnych przegródek. Mam też torbę dopasowaną tutaj w ramę, też taką raczej lekką i niezbyt pojemną, bardziej taką, która pozwala na taką na przykład dwudniową wyprawę zabrać Jakieś takie podstawowe rzeczy ze sobą, ale to już za jakiś czas w jednym z kolejnych odcinków. No i sprzętowo tyle, reszta tu jest po staremu, e, czyli dalej jest G R X, dalej jest ta wielka kaseta dziesięć pięćdziesiąt jeden, na której ostatnio jeżdżę, znaczy jeżdżę na niej cały czas w tym roku. E, szykuje się gdzieś ta zmiana na tego G R X-a D I dwa, żeby go przetestować, ale to za jakiś czas, zobaczymy, kiedy będzie dostępna w ogóle grupa. Tutaj jestem trochę zależny od Shimano i od tego, kiedy pojawi się dostępna grupa testowa. Póki co jeżdżę dalej na mechanice i mi się na niej bardzo dobrze jeździ, więc tak naprawdę akurat w przypadku tego roweru przejście na D I dwa będzie wyłącznie taką ciekawostką testową, żeby zobaczyć, jak ta nowa grupa G R X-a przejściowa, no bo wszyscy tam wiemy, że tam się, e, szykuje się coś, e, z trójką z tyłu, a w zasadzie po prostu z liczbą trzynaście się szykuje, ale zobaczymy, jak ten przejściowy G R X dwa na dwanaście D I dwa się, e, sprawuje. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku ta grupa gdzieś do mnie trafi, ale to zobaczymy za jakiś czas. A poza tym to co? No, myślę, że ten rower w tej chwili mi się chyba najbardziej podoba z, e, moich dotychczasowych spotkań z tym modelem, ponieważ zawsze coś mi nie pasowało. Albo kokpit był nie ten, e, bo nie mogłem jakoś trafić z mostkiem, albo mi, nie wiem, coś wizualnie te opony z jasnym bokiem nie pasowały, bo było zbyt krzykliwie, a teraz jest tak jak lubię, czyli bardzo szosowo. W sumie no jest ten napis Cannondale taki wyróżniający się, a poza tym rower jest, e, trochę bardziej spokojny. czterdziestki piątki, no jest to czołg do latania po le-, szybki czołg do latania po lesie, jestem z tego naprawdę bardzo, bardzo na razie zadowolony. No i pozostają wszystkie te wady, które zawsze w Supersixie były, czyli te kable na wierzchu, ale to wiecie, już ten rower na kanale był, tylko oczywiście w wersji S E, która, przypominam, nie różni się, e, niczym od wersji C X, którą tu widzicie poza malowaniem i osprzętem, a osprzęt się tutaj nie liczy, no bo ten rower, jak pewnie stali widzowie świetnie wiedzą, zbudowaliśmy od zera, więc wszystko jest tutaj, e, gdzieś przebudowane od katalogu. A korzystając z tego, moi drodzy, że dzisiejszy odcinek jest takim odcinkiem przejściowym między jedną trasą a drugą, to jeżeli macie jakieś pytania techniczne właśnie dotyczące roweru, czy czegoś takiego właśnie około technicznego, to piszcie w komentarzach, e, zrobimy z tego takie techniczne, śródsezonowe Q and A, bo faktycznie jest parę tematów, które ostatnio się jakoś nie znalazły w testach. No na przykład mija pół roku, e, chociażby na tym rowerze, więc trzeba będzie jakieś podsumowanie kiedyś zrobić. Więc jeżeli macie jakieś pytania, coś was ciekawi właśnie technicznego, to piszcie w komentarzach, sobie zrobimy zbiorczo gdzieś w jakimś najbliższym filmie odpowiedź. A ja dzisiaj trzydzieści osiem kilometrów mam do przejechania, kończąc na klifach w Gdyni, no i kończąc gdzieś kawką w centrum Gdyni. Taka typowa rundka, trójmiejska rundka po robocie albo między jedną częścią pracy a drugą. Także no już tutaj staram się wczuć w klimaty, jak to by było tutaj mieszkać. No i faktycznie fajne jest to, że w Gdyni człowiek wskakuje na rower, niecałe dziesięć minut jestem już na pierwszych szuterkach, a potem sobie lecę takimi drogami jak tutaj, więc coraz bardziej mi się to podoba, zwłaszcza w taką pogodę jak dzisiaj, gdzie tutaj mamy dwadzieścia dwa stopnie i piękne słoneczko z lekkim wiaterkiem, a w Krakowie jest dzisiaj trzydzieści jeden czy trzydzieści dwa stopnie, zaduch i jeszcze grożące burze, więc no zaplanowaliśmy ten tydzień tutaj wprost idealnie na razie.
A jeszcze w formie ogłoszeń duszpasterskich to zapraszam Was do pierwszego komentarzu pod tym filmem. Zawsze w pierwszym komentarzu pod filmem przypięte są linki chociażby do Instagrama, do Strawy z trasami i możecie już sprawdzać, bo prawdopodobnie dodałem na stronę bikeshow kolejny przewodnik albo kolejne przewodniki. Do tej pory był tam jeden przewodnik, czyli przewodnik po Calpe, który sprzedał się w ponad trzystu kilkudziesięciu egzemplarzach, co jest naprawdę dla mnie bardzo, bardzo miłym wynikiem. No i w końcu zaczynam tam dodawać te przewodniki pozostałe, czyli przewodniki po Polsce i po prostu przewodniki z miejsc, w których byliśmy, co do których, albo do których relacje były na YouTubie, więc tych przewodników będzie stopniowo coraz więcej. Będą wszystkie prawdopodobnie w tej samej cenie, czyli po dwadzieścia dziewięć złotych. Przewodniki z trasami, z linkami do filmów, ze zdjęciami, z opisami takimi krótkimi tras, więc takie e, zebrane informacje do wybrania się w jakieś konkretne miejsce z trasami bikeshow. Więc zachęcam, jak ktoś ma ochotę wesprzeć tym samym kanał, to po dwadzieścia dziewięć złotych takie przewodniki będą uzupełnione, czyli już nie tylko Calpe, pojawi się też Girona, jeżeli chodzi o Hiszpanię, no i przede wszystkim trasy polskie. No i kończymy rundkę z szumem morza w tle, więc dzisiejszy taki przejściowy, techniczny odcinek z Trójmiasta uważam za zakończony, a wy już tam się nastawcie na kolejny odcinek. Nie powiem, że następny, bo pewnie nie będzie to następny, ale na pewno następny weekendowy. Jeden z następnych weekendowych będzie królewska trasa tego wypadu do Trójmiasta, czyli jakieś solidne ponad sto pięćdziesiąt kierunek wschód. Jest taki pomysł, żeby to była Gdynia-Słupsk, czyli solidne szutrowanie. To, co narysowałem, na razie wskazuje na to, że będzie to ponad osiemdziesiąt procent szutrów, więc może być to fajna przygoda po zupełnie mi jeszcze nieznanych szuterkach. Może pan Kamil dołączy, więc będzie się działo, więc zapraszam Was na kolejny trójmiejski albo kolejne trójmiejskie. Zobaczymy, ile tych filmów jeszcze powstanie. W każdym razie widzimy się w jednym z następnych odcinków znowu nad polskim morzem. Widzimy się na północy, a póki co do usłyszenia. Hej!